Pan Jezus wypełnił wszystko. Pismo Święte uczy, że dzieło zbawienia jest zakończone. Pan Jezus Chrystus nie oczyszcza świątyni w niebie, On już wypełnił wszystkie obrazy Starego Przymierza. W Ewangelii Jana dziewiętnasty rozdział trzydziesty werset powiedział: wykonało się, tetelestai. To słowo oznacza zostało zapłacone w pełni i to jest klucz. Nie tysiąc osiemset czterdziesty czwarty rok, lecz Golgota jest centrum historii zbawienia. W liście do Hebrajczyków, dziewiąty rozdział, dwudziesty szósty werset, napisano: teraz objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. Chrześcijanin nie szuka ukrytego sądu w niebie, ale chrześcijanin ufa temu, co już się dokonało. Adwentystyczne daty i wyliczenia nie prowadzą do pewności zbawienia, lecz do wątpliwości. Wiara w Chrystusa daje pokój, bo to Chrystus jest pełnią, a nie początkiem procesu. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I duch proroctwa to nie jest Ellen White. Adwentyści uczą, że duch proroctwa w objawieniu dziewiętnaście dziesięć oznacza pisma Ellen G. White. Ale Biblia wyjaśnia inaczej. Świadectwem Jezusa jest duch proroctwa. To nie odnosi się do jednej ludzkiej osoby, lecz do Ducha Świętego, Świętego Ducha Bożego, który objawia Chrystusa w proroczym słowie spisanym w Piśmie Świętym w Biblii, to znaczy w Piśmie Świętym. I prawdziwe proroctwo zawsze wskazuje na Pana Jezusa Chrystusa, a nie na proroka. W Ewangelii Jana szesnasty rozdział trzynasty do czternastego wersetu Pan Jezus Chrystus mówi: gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, On mnie uwielbi. Ellen White często stawiała siebie w roli interpretatora Biblii, co jest sprzeczne z jej wystarczalnością. Drugi Tymoteusza trzy szesnaście mówi: całe Pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauki. Chrześcijanin nie potrzebuje ducha proroctwa w postaci człowieka adwentysty. Ma Ducha Świętego i spisane Słowo Boże, Biblię. Dlatego, że Biblia, Pismo Święte w całości jest wystarczalne. Należy ją rozumieć tak, jak jest napisana. Nie dodawać nic, nic ujmować.